CBŚP wkroczyło do akcji dzień po ogłoszeniu przez Buddę zakończenia pięcioletniej kariery w internecie.
6 rano to nie budzik, tylko wjeżdżają z kopa na lokal 20 metrów, 20 chłopa ja.
FBI.
Dopiero co świętowałem ćwierć wieku, 5 sekund i nagle biele, że skuty w bezdechu. 5 sekund. Ale trochę to jak wolne żart. Co to za telefon, panie, to nie moje
No i to jest jedyne RP, w które zagram chyba.
Ile zarabia Bandura? Siema wariacie, dziś z moich wyliczeń powiem Ci, ile miesięcznie może zarabiać Bandura z bungee. Pod uwagę bierzemy wyświetlenia kanałów, płatne współprace i zarobki z Twitcha.
No ciekawe.
Zaczynamy od kanałów na YouTubie. Bungee przynosi nawet do 160 tysięcy złotych, więc
Kurwa, człowieku, to też by się nie pyliło robić.
dzieląc to na 3, wychodzi nam koło 50 tysięcy złotych do kieszeni Bandury. Teraz obliczmy na szybko jego kanał szoterski, ten może przynosić nawet do 30 tysięcy złotych do kieszeni Patryka. Teraz przechodzimy do współprac. Patryk ma ich sporo, pierwsza GeForce Skins. Tutaj możemy na spokojnie założyć, że Patryk miesięcznie dostaje koło 150 tysięcy złotych. Pora na SteelSeries, jest to jego stała współpraca, także kwota nie będzie mega duża. Z researchu wynika, że może dostawać nawet do 50 tysięcy
<laughs> Jak ja bym kurwa dostał 50 z SteelSeries, to nie wiem kurwa.
złotych. Pirate Swap może dawać Bandurze nawet 25 tysięcy złotych miesięcznie.
Ja nie, to jakiś debil robi. Finansowy Andrew, jesteś debilem. Jak może SteelSeries płacić więcej niż Pirate Swap?
Tysięcy złotych. Pirate Swap może dawać Bandurze nawet 25 tysięcy złotych miesięcznie z jego kodu na tej stronie. Przechodzimy do Betclic, tutaj Patryk na 90% rozbija bank z moich informacji, może dostawać nawet do 150 tysięcy złotych miesięcznie.
<laughs> Ja pierdolę, bank rozbija na Betclicu chłop.
Patryk współpracuje także z Kingin, Yumisu i z Dzikiem.
Kurwa.
Z dwóch pierwszych może dostawać do 15 tysięcy złotych miesięcznie. Dzik jest bardzo ciężko oszacować, lecz może inkasować nawet do 100 tysięcy złotych miesięcznie. Dochodzi jeszcze Twitch, jest to kropla w morzu zarobków Patryka, więc nawet nie bierzemy tego pod uwagę, lecz
To ile on kurwa zarabia? No tak, no on tam ma 700 subów, czy tam 600, no to faktycznie.
może dostawać za suby i reklamy ponad 20
<laughs> O kurwa, ty, wariat.
tysięcy złotych. Zarabia jak najlepsi piłkarze, udając głupa w internecie, ja go tam lubię, ale podsumowując to do kieszeni Patryka może wpływać nawet do 600 tysięcy złotych.
600 k miesięcznie Bandura by zarabiał?
No ogólnie tak, to kurwa bullshit jak chuj,
Dostawać
ale kwotę kurwa prawie trafił, więc w sumie to nie takie głupie.
Wow, wow, te szmaty znowu są w szoku. Wchodzę ja, moja dupa XL size, size. Nie dotrzymasz mi kroku. Mam buty Chanel, ty ujebany.
Nika Pro? Aha, 97.
Z lupa mam pasek playboya. Ty myślisz, że ty playboy, a playboy Bo ja się lubię bawić, chłopak tak jak one, tylko że ja zawsze wstaję z kolan.
To ja!
Co chciałbyś dostać na urodziny?
Więcej hajsu, więcej dziwek, więcej fejmu.
Co?
No widziałem to. Ładnie nią zajebał. Ale to nie ma się śmiać, bo to niestety...
Po to jest. Słuchajcie, wychodzimy na takiej kurwie, że ich zmiatamy z powierzchni ziemi. Zmiatamy, że jest pierwsze pierdolnieki w tempo, że dolatujesz i kopiesz go w zęby, ale to jest tylko w tempo. Nie robisz, nie skaczesz po nim, tylko skaczesz mu centralnie. Najlepiej nie kopmy. Skocz mu za pysk i wal go w pizdę, na glebie. Pamiętajcie, bijemy łokciami. Nie wolno. Nie wolno, tak i tak się
Był bez kitu ten kanał, gdzie był minicamp.
Proszę, usłysz mój głos, zaczekam. Noc zamieni się w dniem, ja czekam na ciebie.
Przysięgam, jakby Ditka poszedł do więzienia, też bym nagrywał codziennie takie.
Zaczekam, noc zamieni się w dniem.
Chyba ją wjebie w jakąś aferę, żeby właśnie na 4.8 zjechała. <laughs> I co nagram taki... Ja pierdolę.
Ja czekam.
Za co jest na przykład 4.8? Podrzucę jej majeranek i wydzwonię psy. I normalnie ją zawiną. I zanim... Albo coś takiego... Nie, bo majeranek to się kapną, ale coś takiego ciężkiego do analizy, żeby 4.8 posiedziała i sobie będę mógł nagrać takiego TikToka.
Na ciebie.
Javelinka. O.
You okay?
<laughs> Yeah, I'm fine.
It's 3 o'clock in the morning.
I've been playing poker with some
Znowu coś kurwa w zęby weszło.
blokes.
No widziałem to, to jest fajne.
Playing poker. It's 3 o'clock in the morning.
I've been playing poker with some blokes.
Playing poker with some blokes. You can pack your bags and go.
So can you, sweetheart. This ain't our fucking house anymore.
No, mało ludzi może wie, ja miałem taką sytuację w 2016 roku, jak z Johnem Wallem zrewolucjonowaliśmy NBA i naszym pick and rollem, żeśmy rozstawiali wszystkie drużyny po kątach, nie? W finałach, pamiętacie, była taka sytuacja Golden State
Kogoś zmrożony?
To jest Merghani? Może to jest Samir, to jest Samir bez kominiarki. To jest Samir, akurat mogę wam lika dać, to jest Samir, jak jechał na klip ten do Londynu.
To się zgadza.
To jest Merghani.
To się zgadza.
Ano, namiss mo ba yung Sea Lion? Nandito na ngayon sa San Juanico yung Sea Lion.
<laughs>
Middle finger to my haters, are you bitch jealous? Fuck y'all. Been knew I was that bitch, I didn't need a man to tell me. The fuck?
No, na telefonie bym to obrócił, znając życie, nie? <laughs> Ale to chuj.
Do 8.
Najbardziej mnie wkurwia, jak jest coś takiego, że właśnie kręcą jakiś commercial dla kogoś i tak dalej. I właśnie jest rotate your, że masz przewrócić telefon i chuj. I jest kurwa, że w następnym TikToku. Ja muszę kurwa wejść na profil, scrollować 140 TikToków, żeby zobaczyć właśnie obejrzane i chuj, oglądam tą reklamę i mega gówno. Chuj mu w dupę.
Do 8, ale masz giat.
Się wkurwiłem. <laughs> Ale ma pani giat.
Słucham.
Ale ma pani giat.
Spierdalaj.
<laughs> Yeah.
Słucham.
Ale ma pani giat.
Spierdalaj.
No.
Yo necesito tu respuesta. Y a la pregunta. ¿Todo bien?
Niestety to prawda.
Może spróbować uderzenia na bramkę.
<laughs> Nie no, nie ma zasady, że ktoś się śmieje inaczej, bo ma dużo pieniędzy.
Going. Good, how are you?
What do we got here?
Team 78 Triple Crown Trophy.
What are you looking to get out of it?
500,000.
<laughs> Dobra, już mnie to rozbawiło.
What do we got here?
Team 78 Triple Crown Trophy.
<laughs> Kurwa.
What are you looking to get out of it?
500,000.
Siemanko.
Siema.
Już dawno u was nie byłem.
Gdzie się podziewałeś?
Ach, byłem tu i tam. Mam takie coś na sprzedaż.
Co to jest?
Niemieckie kurde radiacje.
Co takiego? Co niemieckie?
Niemieckie zabawki, jak widzisz. Sobie rzuć sobie cenę, bo chcę to...
Rozpierdol TikTok.
Wszyscy Gucci już odziani, jak weekend to pijani.
W Kotolga w Knurowie.
Weed się pali z kali, ona właśnie ściąga stani. Braciak zbiera na Lambo.
O kurwa, oni tak serio piszą, patrzcie, 2 dni temu. Kotolga w Knurowie, fire, crack house. Ja pierdolę, bo już myślałem, że ktoś już to tak komentuje. No, czyli to jest nowy trend. Prosto kurwa z Amazona do Knurowa.
You call me a monkey?
Well, no, no.
What does NBA stand for?
NBA.
Yeah.
Nigeria Basketball Association.
Can you name me a country that starts with A but doesn't end with A?
How many wheels does a tricycle have?
What?
How many wheels does a tricycle have?
11.
And what continent is New Zealand in?
I put my heart in this. Why does everyone think they're the hardest? Why do you speak for the sake of speaking? Don't even know it's in the sky.
Ciągłe pretensje, awantury o to, że gram. Ja będę grał, bo lubię. Ale powiedziałem, że jeszcze wygram duże pieniądze. Nie
No i wspieramy.
Nowy zegarek Merghaniego. Siema, tu stoi
Widziałem to już. To zegarek Samira. Ale posłuchajmy.
dzisiaj pod lupą nadgarstek waszego ulubionego gracza. I bliżej. No coś ty, człowieku, zrobił. No nie, wiecie, to jest... Merghani to jest gość, który ma bardzo ładnego offshore'a. Audemars Piguet. I tutaj to też był kiedyś Audemars Piguet, Royal Oak. Tylko że został nafaszerowany, powywiercany.
Toż to kurwa nawet nie jest ten zegarek.
I jest po prostu iced out, potocznie mówiąc. Tak się nie robi, no to jest w złym guście po prostu. Przewinął mi się też shot, na którym Merghani mówi, że Rolex Ice Out jest dla biedaków, jak to ujął, ale Merghani, ty jesteś w tej samej klasie.
Podtrzymuję.
Jest takie powiedzenie, co Bóg połączył, niech diabeł nie rozdziela.
Aha.
Nie mówię tu o monobrwi. A tyczy się to tych osób z tej najczęściej pewnej klasy, którzy kupują to badziewie. A generalnie w świecie zegarków wygląda tak, że oczywiście są zegarki w diamentach fabrycznych, tylko że kosztują odpowiednio więcej. Ot ciekawostka. Łatwiej jest nawiercić, wsadzić jakieś niskiej jakości diamenty, stracić gwarancję, ale błyszczeć się w każdym możliwym miejscu na świecie. Oczywiście. Wartość tego tutaj to jest okolice 30
Czekajcie. Muszę wejść na xe.com, przeliczyć to. 30 tysięcy dolarów. 116 tysięcy złotych? Człowieku, ty nie masz kurwa żadnego pojęcia o zegarkach.
tysięcy dolarów, czyli nawet nie ta bańka, o której tam wszyscy mówili.
A, to nie ma co oglądać. On myśli, że to jest zegarek za bańkę. Hejtuję, zazdrościć, a to nie mój zegarek. No ale mam nadzieję, że jak założę... A nieważne. Bo mój kolega Samir <laughs> ma też jeszcze jeden taki zegarek, ale chuj. Poglądam sobie coś i idę spać, bo coś nie wstać w końcu, to te same psujące śpię tak około czwartej. No ja ostatnio też zacząłem coś dość późno chodzić spać, ale wstaję potem normalnie, że na przykład idę spać tak pod piątą, ale tak 10 już otwieram oko.
Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne o
<laughs> Kurwa, wy to jesteście, ja nie wiem.
kurwa. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne o kurwa.
Czekajcie, bo to jest komentarz 400 lajków. Prawda jest taka, że gubi się przy każdym wyższym dźwięku. Ja rozumiem, każdy śpiewać może, ale nie rozumiem tego zafascynowania w jego przypadku. A artyści, których piosenki są śpiewani, on śpiewa, są zapomniani. Ja pierdolę, 400 lajków, nie? My żyjemy, widzowie, w takim kraju, że <laughs> nawet kurwa majster nie może pośpiewać. Czemu ludzie się tak podniecają?
Dlatego słuchajcie, nie przejmujcie się niczym i róbcie kurwa swoje, nieważne kto wam coś będzie mówił. Róbcie i się nie przejmujcie, bo tu mamy przykład tego, że to nawet nie jest robione coś na poważnie, tylko po prostu Majsi lubi śpiewać i se kurwa pośpiewał raz na streamie kurwa z efektami i jest oto kurwa ambaras.
老天保佑，金山银山前路有。老天教说别管江湖龙虎斗。老天叮嘱这辈子我善不丢。老天就怕36雷总。
Mocny numer. Kurwa, moderacji zawalajkujecie.
Um forte abraço, mês doce tá chegando e nós vai tá por lá. Elas não entendem que nós tamo lá. A lanche é diversão, às vezes deixa até jogar.
O kurwa! Ja pierdolę! Dobrze jest!
Ja to już kiedyś mówiłem, nie? Ja to kocham takie śmieszne rozjebanie się, że nikomu się nic nie stało, <laughs> ale było przez chwilę śmiesznie.
O kurwa! Ja pierdolę! Dobrze jest! Ja pierdolę!
Dobrze jest. Amar kurwa już zainteresowany. Polger. Aha, bo to Tusk strzelał, dobra.
Halo, halo.
Halo, halo. Oj, oj, oj. A czy mamy ukończone lat 18?
Tak.
Tak? A w którym roku się urodziłeś?
Sleepy Voice.
W 2000.
W 2000? Słuchaj, ja pomysł mogę zebrać. Głosik brzmi tak trochę poniżej lat 18.
To jest teraz, kurwa, dalej są te programy?
Ale jeżeli wygrasz, to w najgorszym wypadku nie wyślemy do ciebie nagrody.
Nie no, to ja muszę tam zadzwonić.
Poproszę rozwiązanie.
8000 jest do wygrania. Zwierzę na M. Jeszcze on wypisuje, co już było, to też kurwa, chłopie, to...
Rozwiązanie to mu dupa.
Oj, to nie jest rozwiązanie.
Ech.
Papierosik, papierosik, pipka pachnie jak bigosik, pojebało was. Ktoś was to wąchał? O Boże.
I began to pass out. Then my head hit the wall. Boom. But I had a praying grandmother.
To to samo, codziennie to samo uczucie, kiedy wstaję rano, chociaż żygałem przez narkotyki. To też prawda, ona płaci za mandat tyle za moje siano flex, ona tożsamość, ona jest tym chłopakiem, który biega nago. To też prawda, ups, wyślizgnął się stary, proszę cię, przepraszam, nie użyję takich słów, po prostu taki mam ruch, taki mam ruch, taki mam ruch.
Gdzie twój charakter to największa broń jest,
A odwagi nie powstydziłby się żołnierz.
Jak to jest kurwa możliwe, że ma taki zegarek, on streamuje też tak jak ja zarabiam 1500 zł miesięcznie, kurwa, on ma zegarek za banie, kurwa, jakąś. Nie rozumiem tego. On kradnie?
Nie, że kurwa on gada o Richard Mille. To jest... Ja mu już nie ufam temu człowiekowi. Powiedziałem mu coś w tajemnicy i chuj. Kurwa, poczekaj. Nie no, to nie jest edytowane 100%.
Zobaczcie, co ja mam! Mi dwa unreally! Cicho tam, porno! Dwa unreally!
Dwa unreally!
Dwa un i F T kupy!
Ja pierdolę.
Jestem
Czy to przypadek? Nie sądzę.
degeneratem, hazardzistą i pijakiem. 6 razy w tygodniu bzykam kurwy. Jestem na celowniku 3 agencji.
Ja już tu widzę, że on ją ujebie. Ja nawet nie muszę kurwa tego. To już kurwa, to już widzę, jak ten pies idzie. To musi ją ujebać się. To już to kurwa widać z bomby. Ja pierdolę.
Dobre!
Dobre, dobre.
W czarnych okularach
Nie widzę przeszkód.
Wiem, że kurwy chciałyby być Rucham dużo cashu, przy czym nie ściągam dresu.
na moim miejscu.
Policja musi być.
AI jest kurwa out of control, widzę. Dobra, kurwa.
A dziękuję, dziękuję. Kochanie, weźmy ze sobą. Nie, nie. Ja cię kocham nad życie. Nie, co ty.
<laughs> Weź mnie ze sobą.
Bo się kunia boję, bo się...
Dziś nie boję się, bo kochasz mnie ty.
Chcę, byś mnie miał.
Bo kochasz mnie ty.
Na boso. To wszystko się zgadza.
Hej!
Zaskoczyli mnie. Zaskoczyli mnie tym editem.
American boy, American joy, zabierze cię tam, gdzie słońca blask. American boy, American joy, gdzie
Procent, nominalny mam styl, gdzie to twoja Iced out jest mój ring, jej torebka w moim aucie.
Bibi najbardziej.
Parfum ta Marley, dzisiaj Altaj.
Kurwa, nie pomyśleliśmy w drugą stronę to podłożyć.
Łeb szaleje od liczb, chuj z tym wydam napadnę.
Jak udowodnić twierdzenie Gessa?
Gessa? Guys to jest po angielsku mężczyzna, tak?
Mówi się, że twoje hobby to kobiety, dziewczyny i panienki.
I małolaty, nie zapominaj.
Mówi się, że
Co wy żeście kurwa ze mną zrobili? 2 lata, skurwysyny. Ja ledwo zipię, kurwa. Ja się nabawiłem lęków, postarzałem się, kurwa, o 20 lat. Bolą mnie plecy, płaczę, kurwa, w nocy.
Nie słyszałem, że Łukasz w takim stanie. Oj, oj, oj. No nie ma co, dobry sobie przysiedzieć tak w nocy. Ostatnio zacząłem właśnie tak po nocy siedzieć z ziomeczkami no nawet na TeamSpeaku, kurwa. Dobrze jest.
Spotkania biznesowe, Sky Bar, Panorama. Kluczyk na recepcji, bo tamty pod parkowania. W środku marynarki złoty haft Montana.
Ryszard Draniu, oddaj rower! Gdzie jedziesz z tym rowerem? Misio, Ryszard Draniu, oddaj rower! Ty złodzieju, gdzie jedziesz z tym rowerem? Ryszard, bandziorze, oddaj rower! Gdzie jedziesz z tym rowerem? Ulani ci mówi, oddaj rower!
No ja pierdolę, że ja przegapiłem to na żywo, to już nie to samo.
Oddaj rower, Ryszard!
To je Goldie, vidi me zlatni automobil, repujem u novoj garderobi, uživam
Stam mi je samo.
U tvojoj lepoti, uvek prosim. To je Goldie, vidi me zlatni automobil, repujem u novoj garderobi, uživam u tvojoj lepoti, uvek prosim me. To je I'm sorry, little bitch, I did not cheat, believe me.
Ja pierdolę. Marcin Gortat zablokował coś na Twitterze, niż zablokował użytkowników NBA. Aha.
I was just get my
Fucking tasty bitch. Tasty beats.
Wiem, o czym mówię, jestem kurwa biznesmenem.
Jestem graczem.
Mam 5 telefonów, słyszę 5 dzwonków. Jestem jak 5 points, 5 na 5 pointów. Kupiłem 5 worków, skręciłem 5 jointów. Wiesz, co jest 5?
Run, nigga, run, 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 run. Pieprzeni rasiści, nie? Ale ogólnie powiem wam tak. Sprawdziłem z TikToka supportem, kto jest właścicielem tego konta. Jest to Włodar. Także no nie chciałbym nikogo namawiać do mas raportu. Bo to nie trzeba po prostu, nie trzeba, nie trzeba, no ale na pewno było mi lżej na sercu, <laughs> gdybyśmy się pozbyli takich ludzi jak on.
Coś bym zjadł. Azjatycki grill. Ja tam żartuję, to podróbka z Dilza.
Ale to chyba nikt nie zdziwiony, że to Włodara konto.
Ruchy długie jak lista moich hejterów.
Marcini Pierdolini de Polish Ammerini Wicurvini. Best Centerini Laichini Gaggeto Tecnolodini Zmrozzini. Zaslonito Bombito Alago.
Ja pierdolę, Marcin Gortat stał się taką ofiarą memów.
Tat.
Spin the bottle, throw the vegetable. Oh, go, go, go! Oh, wait a minute. You're a vegetable. You're a vegetable.
No ja już tu wiedziałem, co on buduje.
Poloneza czas zacząć.
<laughs> Kurwa, wy to nie widzicie Sequento. Dawaj między ludzi. Kurwa, oni się pokłócili, nie? Alanik Sequento.
Barierą wejścia do 10% w 2022 było nieco 11 brutto.
<laughs>
Co to kurwa jest?
Kurwa, właśnie ma taki fajny śmiech.
W 2022 było nieco 11 brutto. Co to kurwa jest?
Ile trzeba było zarabiać w Polsce? Wyskakują mi czasami takie TikToki, że jak zarabiasz ileś tam, to jesteś w 1% Polaków. To jest też kurwa niemożliwe.
Jak to nigdy z Poznania nie wyjechałem, jak ja nawet chodziłem do szkoły w Anglii, kurwa.
Do uniwersytetu.
Ja chodziłem do college'u w Anglii.
College. Były te już, nie?
Do mnie własna ciocia mówiła, ty
Ty synie kurwy. Oj, no i widzicie, jak ta robota dzisiaj przyjemnie leci. Godzina 45. Odtwarzacz. No i się właśnie zastanawiam się, bo prawdopodobnie jesteśmy w stanie zebrać ekipę i zagrać 2 na 2 w tą gierkę Rubber Bandits Oceano, tylko czy to jest na pewno odpowiednia decyzja? Może warto kiedyś odpocząć. <laughs> Że tak.